Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język w tablecie Samsung Galaxy Tab A8. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Zarządzanie ogólne i wybieramy opcję Język. Teraz naciskamy opcję Dodaj język i wybieramy język z podanych. Możemy od razu go ustawić jako domyślny lub na razie nie zmieniać. Natomiast jeżeli będziemy chcieli go ustawić jako domyślny, naciskamy na niego i dajemy zastosuj. I tak samo w drugą stronę. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.